Sergiusz, stream jest, cześć.
Ty wyzywałaś mnie? Publicznie?
Ja ciebie? Nie.
Bretce podkreślenie 99 zwerbował jednego nowego przedszkolaka.
A, tak! Nie. Troszkę. Nie bezpośrednio ciebie.
Ty, to się kurwa ten, określ.
No, byłeś w grupie osób, którą skomentowałam, że nie podobało mi się jej zachowanie.
A co niby zrobiłem?
No nie wiem, powiedziałam ogólnie, że dużo influencerów najpierw hejtowało Prime MMA, żeby nie kupować pay-per-view, żeby nie namawiali do tego, żeby nie oglądać tego wydarzenia i tak dalej. Szczególnie, że na przykład występujesz u konkurencji w ogóle, a z drugiej strony nie dość, że pojechałeś na event, wystąpiłeś na evencie, to jeszcze cały czas publikowałeś treści na Twitterze, komentując galę w sposób taki, która zachęcałaby do oglądania i uczestniczenia w dyskusji, mimo że na początku jakby niezgodnie z samym sobą mówiłeś o tym, żeby tej konferencji jakby tej gali nie oglądać.
Kiedy tak powiedziałem?
No nie wiem, no mówiłam generalnie o grupie osób, nie wiem, czy ty tak...
No ale to kurwa, no ale to wiesz, no to kurwa, są jakieś kobiety, które dają dupy pod latarnią. Ty też jesteś w grupie kobiet. Dajesz dupy pod latarnią?
Sergiusz, powiedziałam ogólnie, że nie podoba mi się, że dużo influencerów tak zrobiło. Nie wymieniłam ciebie w tym wszystkim. Powiedziałam, że zdziwiło mnie tylko to, że ty, bo w ogóle reklamowałeś tą galę jakby swoim uczestnictwem tam, ale nie mówiłam, że ty byłeś jakby w to zaangażowany i że akurat ciebie dotyczy moja wypowiedź.
A to teraz jeszcze doszło do tego, że przyjdzie ten, że przyjdzie Kasia z Twitcha i będzie tak samo jak... <laughs> To też było zabawne, ale za chwilę do tego przejdę. Przyjdzie Kasia i będzie mi wybierać, co mam robić w wolnym czasie.
Sergiusz, jesteś... Dlaczego cię interesuje w ogóle, co ja mówię sobie do moich widzów na streamie? Jakbym miał jakiś zarzut do ciebie prywatnie, to...
No bo kurwa, bo tak szczerze to jest kurwa turbofrajerska akcja, bo chodzisz i pierdolisz na czyjś temat. Najpierw jeszcze próbowałaś mnie pomówić, nie udało ci się to.
Gdzie kurwa ja cię... Mówię ci, nawet nie powiedziałam, po prostu mnie zdziwiło, że ty tam wystąpiłeś. Zdziwiło mnie, że dużo osób, które najpierw krytykowało Prime...
Ale widzisz, kurwa, widzisz i wrzucasz mnie kolejny raz, kurwa, czwarty raz podczas tej dyskusji do jakiejś grupy osób, która krzyczała, że ma nikt nie kupować pay-per-view.
Czy ja tak powiedziałam? Czy ty mnie słuchasz?
No właśnie tak powiedziałaś.
No to się skup, bo wcale tak nie mówię. Jeżeli faktycznie jest ci...
Ale nie, no to ty się powinnaś skupić na tym, co mówisz, no. Zobacz, sytuacja jest prosta. Sytuacja jest prosta.
Dawno, dawno temu, we wrześniu, przyjechał do mnie właściciel Prime'u, ja go poznałem, bo chcieli, żebym tam jeszcze, kurwa, nikogo nie ogłosili tam jeszcze, nie? Tam nawet Kasjo nie miał być włodarzem, tylko ktoś inny. Tam twarzą tej federacji. No i ja go sobie znałem, ja sobie znałem. On mnie potem kilkukrotnie pytał, czy chcę im jakoś pomóc w promocji tej gali. I nie chciałem. No nie chciałem, no widziałem, ktoś tam bije, no nie chciałem. Ale zupełnie inną rzeczą jest, że z racji tego, że w Łodzi w niedzielę była konferencja Fejmu, a Rafał miał dosyć wcześnie nagrywkę swojego traileru, to pytał, czy nie pojedziemy gdzieś wcześniej. Ja mówię, no dobra, no to ci zawiozę dzień wcześniej. I to było kurwa 300 metrów od naszego hotelu, a z racji tego, że był ticket, no to sobie poszedłem, czemu miałem sobie nie pójść? Ja nigdy w życiu nie mówiłem ten. To, że ja kurwa gardzę większością osób, która tam wystąpiła, to nie znaczy, że ten. To nie znaczy, że no kurwa, to jest no, taki mózgotrzep. Tak jak mogłaś sobie pójść do kina, można było walić konia w tym samym czasie, a można było pójść kurwa na Atlas Arenę, która była 400 metrów od Novotelu.
No i fajnie, i jak było?
No ale widzisz, a ty teraz kurwa siejesz tutaj jakąś propagandę, bo widzisz, ty mówiąc w sposób, w jaki mówisz, to wychodzi na to, że siedziałem przez 4 miesiące, kurwa, i mówiłem, jak to można kupować, nigdy tam nie pojadę, nie kupujcie tego, a potem sam pojechałem i ten. Ja nie oglądałem ani tych, bo to dla mnie, kurwa, w większości żenada była, ale sam fakt, jak sobie dają po mordzie, no to sobie poszedłem, miałem blisko, to sobie poszedłem i zobaczyłem. Ja owszem powiedziałem, że nigdy w życiu nie kupię MMA VIP i nigdy nie pojadę na MMA VIP. Za totalny brak szacunku, który Marcin Najman okazał ludziom, którzy pojechali czy kupili galę, jak się bił na ostatnim fejmie swoim i kopał tego. Kopał Kasjo w boksie i go obalał w boksie. I robił to świadomie. Więc MMA VIP, tak. Więc to trochę taką tutaj putinowską propagandą zajechałaś, no.
Przepraszam, Sergiusz, jeżeli cię uraziłam. Od razu skreślam moje słowa, cofam wszystko, co mówiłam, wybacz mi proszę. Już nie chcę się z tobą kłócić, masz rację, zjebałam, pomówiłam cię, wsadziłam cię do złego worka, nigdy więcej się to nie powtórzy. Mam nadzieję, że nie będziesz na mnie zły. Całe moje życie, całą moją karierę ci zawdzięczam w internecie, więc nie chcę, żebyś się na mnie
Ale widzisz, a ty teraz próbujesz jakąś kurwa tanią szyderę odpierdalać.
Się na mnie obrażał. Dziękuję ci za ten telefon. Zrozumiałem.
błąd. Nie będę już więcej poruszać takiego tematu na transmisji i nie chcę, żebyś się na mnie złościł, więc mam nadzieję, że mi to wybaczysz.
Aha, dużo osób ci XD napisało za tą tanią szyderę? Więc no, myślałem, że jesteś trochę bardziej inteligentna.
A ja myślałam, że ty się nie obrażasz o byle
Dobra, pierdol się w sumie, wiesz co?
Byle gówno, które ktoś wygada na
Dobra, kurwa, będę słuchał jakiś... Będę słuchał, kurwa, jakiejś kretynki.
No jest jebnięta, no. No jest jebnięta czy nie? No jest jebnięta, no. Mówię do niej, kurwa, traktuję ją jak człowieka, pomimo tego, że jest kobietą. I kurwa robi takie kurwa głupie rzeczy, no. No ale nic, miejmy nadzieję, że przynajmniej kurwa 3 albo 4 osoby jej XD napisały. Więc no, więc chyba było warto.
Akurat po nim to się spodziewałam większego dystansu do siebie. Tak, szczerze.